Witam w kolejnej części Zagrajmy w Sonic Lost World. I z jakiegoś powodu Sonic, mimo mojej woli, spindaszował i zmienił się w kulkę śniegu. Ten poziom z tego powodu jest naprawdę znienawidzony przez wiele osób. Przez cały poziom nie mamy możliwości opuszczenia tej śniegowej kulki. Sterowanie jest w gruncie rzeczy w teorii podobne, ale w praktyce już nie. W teorii dlatego, że możemy kontrolować prędkość przy pomocy wciśnięcia przycisku odpowiedzialnego za prędkość. Możemy również spindaszować całą kulką. Jednakże różnica polega na tym, że ta kulka po prostu jest oporna. Nawet wbicie tych wszystkich bil potrafi być problematyczne. A niby tylko od tak sobie obok siebie przejść od ściany do ściany i tyle. A ktoś mógłby chcieć wbić wszystkie bile, zwłaszcza że za wbicie wszystkich dostaje się czerwony pierścień. Również sporo osób nie ma pojęcia o tym, że możemy się odbijać od tych zwierzaczków, wykorzystując jako sprężyny i generalnie możemy ufać tym, jak nas odbijają. Ktoś, kto o tym nie wie, by się męczył, powoli przesuwał się, unikając ich, a tu spokojnie można sobie po prostu się wpakować i praktycznie cała sekcja przechodzi się sama. Zaraz będzie moment, który mi się podoba, ze względu na to, że to jest taki subtelny samouczek. Tak sekcja automatycznie nas rozpędza i trafiamy w wielkiego zwierzaczka, który poleciał w kosmos. To nam mówi, że waląc w tego zwierzaczka z dużą prędkością, wystrzeliwujemy go w kosmos i już nie jest wielkim problemem. Pewnie zauważyliście, że znowu jestem na moim głównym zapisie. A wiecie dlaczego? Super śnieżna kulka! To mnie tak rozbawiło, że nie <laughs> miałem innego wyjścia, jak wam to po prostu pokazać. Te koguciki wpływają na nas, nawet jeśli ich nie dotykamy, mianowicie powodują wiatr. Nawet jeśli wygląda, że nie celują w nas, to i tak wiatr na nas wpływa. Wracając do Super Śnieżki, jest minimalnie szybsza, w związku z czym ciężej się ją kontroluje, ale z drugiej strony bardzo dobrze się sprawdza przeciwko bossowi oraz tym większym zwierzaczkom. Dodatkowo klasyka nieśmiertelność, co na tym poziomie jest szczególnie przydatne, jako że pierścienie dostajemy wyłącznie na punktach kontrolnych. Jasne, na poziomie jest pełno pierścieni i możemy przez nie przejeżdżać naszą śnieżką, ale dostajemy je dopiero wtedy, kiedy przejdziemy przez punkt kontrolny. Na szczęście może to też być już zaliczony punkt kontrolny, więc możemy wziąć pierścień, cofnąć się i wtedy przejść sekcję z pierścieniami. Wyłączyłem Super Sonika ze względu na muzykę, wolę, żebyście słuchali muzyczkę od poziomu, a nie ciągle tą samą powtarzającą się pętlę. To jest chyba jedyna gra, gdzie możemy bezpośrednio włączyć Super Sonika, po prostu wciskając odpowiedni przycisk. No może poza Soniciem cztery, epizodem drugim, gdzie można było używając Tailsa wyłączyć Super Sonika. Tutaj te zwierzaczki potrafią być problematyczne. Jeśli nie trafimy w nie z odpowiednią prędkością, to wtedy nas odbiją, więc należy się troszkę rozpędzić i dopiero wtedy walnąć. Tylko nie polecam używać spindasza, dlatego że wtedy po prostu polecimy za daleko.
Tutaj są dwa na raz, ale to straszniej wygląda niż jest. Po prostu jedziemy prosto i tyle, nie przejmujemy się nimi. A w końcu dojedziemy sobie spokojnie na planetkę, gdzie znajduje się opcjonalny punkt kontrolny, który polecam wziąć, dlatego że zaraz potem jest boss. Co prawda taki boss, że tam właściwie nie idzie zginąć, no ale warto mieć punkt kontrolny, jakieś pierścienie zawsze się przydadzą. No dobra, jak już zaliczyliśmy punkt kontrolny, to wskoczmy na tą strzelającą platformę, ale nie pod nią, żeby nas przypadkiem nie zgniotło, i lądujmy prosto na planecie, gdzie znajduje się Zina.
Oh, you're adorable.
Zina jest takim bardziej zagadkowym bossem niż czymś, co nam ma naprawdę zagrozić. Podczas każdej jednej fazy pojawia się kilka bałwanów. Naszym zadaniem jest zniszczyć wszystkie bałwany, które nie mają bomb na głowie oraz nie tknąć ani jednego, który ma bombę. Jak zniszczymy wszystkie niewybuchowe bałwany, to wtedy Zina wypada z tego ostatniego i musimy ją rozjechać. Żeby zniszczyć bałwana, musimy użyć Spindasha albo Supersonika, w związku z czym jest tutaj pewien aspekt braku kontroli. Ciężko czasem wycelować, więc dobrze czasem wtedy po prostu na żywca wjechać w wybuchowego bałwana. To i tak nas nie rani, jedyne co nas może zabić to koniec limitu czasu. Tak, w tej grze jest limit czasu na każdy poziom. I pozwolić, żeby Zina zrobiła nowe bałwany i te bałwany raczej powinny mieć łatwiejsze ustawienie. Ta walka potrafi być naprawdę wkurzająca, zwłaszcza że jak ona mi speedruny psuła. Ech. Ja tu próbuję zdobyć rangę S, a tu właśnie jakieś złe ustawienie bałwanów, tak jak teraz, nie zdążyłem ostatniego bałwana i muszę od początku. Do tego jeszcze czasem ciężko jest złapać, jak już ucieka z tych bałwanów. Cóż, trzeba ją trafić, a żeby ją trafić, to trzeba tak wycelować. A jak nie trafimy, to wtedy właśnie trafić. O, teraz próbuję skręcić, ona... O, teraz poszło w miarę elegancko.
Gotta go. Call me!
Zwykle bywa naprawdę gorzej. Jaka radosna kulka, jak się cieszy, toczy naokoło. W sumie to Sonic od tego by się udusił.
Whew, that was cool. Pun entirely intended.
Your efforts are impressive, little hedgehog, but you are destined to fail, as the fat fool has failed before you.
I'll get fat from eating your black hearts, you Eggman wannabes!
Whoa.
Your threats are almost as amusing as your mustache. I must commend you on your invention, though. We get stronger and stronger as we leech the life from your dying world.
Yeah, I've noticed.
Where are you gonna live when your world's dead, guys?
Oh, right. You've been dead too. <laughs> Too bad for you. <laughs>
I will burn your worlds, you rebellious scum! I will destroy everything you love and make you watch! No! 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 Boss, your hands! As long as I can still strangle a Zeti, my hands are fine.
Chyba najlepsza scena z Eggmanem w tej grze. W ogóle Eggman w tej grze ma pełno świetnych scen, ale ta to akurat jest mistrzostwo. Walnięcie pięścią w taki lód to naprawdę musi boleć. I nagle, ni stąd, ni zowąd, kasyno! Zaraz jak ruszymy naprzód, pojawiają się wzorki z laserów, nie wiadomo na jakiej zasadzie one skręcają, ale skręcają i musimy ich unikać. Na całym tym poziomie możemy zbierać żetony, które w odpowiednich momentach, jeśli zbierzemy wystarczającą ilość, zostaną zamienione na punkty oraz dodatkowe życie. Jednakże to zupełnie nie jest dobry poziom na farmienie żyć. Chcecie wiedzieć dlaczego? Zaraz zobaczycie dlaczego. Nie wypełniłem kółka do pełna, to życie nie dostałem. Wiecie dlaczego nie ma tutaj co farmić żyć? Właśnie ze względu na tą sekcję. Ze względu na tą sekcję pinballową. I wiecie dlaczego? Spadniemy na dół, to giniemy. Po prostu giniemy, gra nas bezceremonialnie zabija. Musimy zdobyć odpowiednią liczbę punktów i dopiero wtedy wpaść w to miejsce tam, gdzie jest wyjście. Jak nagrywałem, to był pierwszy raz, kiedy udało mi się przejść ten poziom bez zgonu właśnie w tamtej sekcji. Jest tylko jedna rzecz, która ratuje tą sekcję. Jak stracimy pięć żyć, to wtedy pojawia się taki praktycznie nieunikalny monitor z skrzydłami. Po prostu teleportuje nas do następnej sekcji. I właśnie przez ten pinball nie lubię tego poziomu. To byłby naprawdę fajny poziom, bo to jest naprawdę dobrze zaprojektowany poziom, ale ten pinball... Mm. Już i tak nie pokazuję wam opcjonalnej sekcji, gdzie jest kolejny pinball i który jest potrzebny, żeby zdobyć kolejny czerwony pierścień. Tuż przed zakończeniem poprzedniej sekcji trzeba było wskoczyć na kupkę żetonów. Na tej kupce znajduje się ukryta sprężyna, która wystrzeli nas do ukrytego stołu. Na tamtym stole również znajduje się miejsce do hazardu, wiecie, trzy obrazki się pojawiają, jak takie same to coś dostajemy. Klasyczny sonikowy element pojawiający się od Sonika dwa. Mówiąc o Sonicu dwa, to ten poziom wygląda zupełnie jak poziom Casino Night trzy D. Naprawdę, niesamowite podobieństwo. No dobra, ukończyliśmy ten szybki i przyjemny poziom, przyjemny pomijając tą sekcję z pinballem, i możemy ruszyć do następnego aktu. A jednak nie możemy. Brakuje mi zwierzątek. Mam za mało zwierzątek. Ech, i co ja myślę ten plan. Do zobaczenia w następnej części.